Zbliża się wrzesień, a wraz z nim ruszają wzmożone przygotowania do przyszłorocznych wyborów. Sojusz Lewicy Demokratycznej chce opracować program na cztery najbliższe kampanie i w tym celu jego członkowie zwrócą się ze specjalnymi ankietami do mieszkańców.
Chcemy zatem uspołecznić program, z którym chcemy iść jako partia polityczna do tych wyborów, bowiem uważamy, że nie spotkanie dwóch czy trzech nawet o wielkich nazwiskach ludzi, a program i kandydaci, których będziemy przedstawiać wyborcom, zdecydują o powodzeniu partii politycznej w tych wyborach.
Nie jest to pierwsza tego typu inicjatywa S L D. Wszystkie mają jeden cel – zwiększenie wpływu społeczeństwa na sprawy, którymi partia ma się zająć. Jak przyznaje Krystian Łuczak, we wrześniowych ankietach dominować będą zagadnienia dotyczące walki z bezrobociem czy wyjazdów młodych, wykształconych osób za granicę. Założenia sojuszu są jednak większe.
Będziemy także pytali o te sprawy ustrojowe. No w końcu trzeba rozstrzygnąć sprawę na przykład likwidacji Senatu. No to nie może być, że co wybory likwidujemy Senat, a potem on trwa i znowu w nowej kampanii go likwidujemy. A także i pewnej konsekwencji w zapowiedziach chociażby społecznych. Nie może być tak, żeby w miarę rozwoju naszego kraju, w miarę jak od, y, odległość od naszych polskich przemian liczymy już na ćwierć wieku, było w kraju gorzej, a rozwarstwienie tak wielkie, a sfera ubóstwa tak duża, że grozi nam dziedziczenie biedy. No na to w cywilizowanym kraju w dwudziestym pierwszym wieku pozwolić sobie nie można, a S L D jako partia lewicowa chce pytać po to, by uzyskać społeczne wsparcie dla tych swoich działań.
Plan przeprowadzania ankiet nie jest jeszcze dokładnie ustalony. Jednak, jak zapewnia Krystian Łuczak, pytani będą nie tylko członkowie czy sympatycy partii, ale przede wszystkim zwykli obywatele, a opracowane wyniki będą miały zarówno zasięg ogólnopolski, jak i regionalny. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.